Pewnie nie zwracasz szczególnej uwagi na to, jak wygląda twój mocz, ale czy wiedziałeś, że może on świadczyć o stanie twojego zdrowia? Kolor moczu może na przykład powiedzieć, czy twojemu organizmowi czegoś brakuje, a nawet ujawnić, czy masz jakąś chorobę. Oto 10 rodzajów moczu, na które warto zwrócić uwagę. Przezroczysty. Wszyscy wiemy, że woda pitna jest niezbędna i bardzo dobra dla zdrowia, ale jeśli twój mocz jest całkowicie przezroczysty, może to oznaczać, że pijesz jej za dużo. Jasnożółty. Jest to całkowicie normalny kolor moczu. Oznacza, że masz dobrą równowagę płynów w organizmie. Żółty. Żółty mocz jest również normalny, ale może oznaczać, że musisz pić trochę więcej wody. Czasami jego kolor o poranku może być bardziej żółty niż zwykle, a to dlatego, że nie piliśmy wody przez długi okres czasu, na przykład w nocy, gdy śpimy. Miód. Jeśli twój mocz ma taki sam kolor jak miód, to oznacza, że potrzebujesz więcej płynów, spróbuj pić więcej wody. Brązowy. Jeśli twój mocz ma brązowy kolor, może to być spowodowane tym, co jadłeś, na przykład fasolą, rabarbarem lub lekami, które zażywałeś. Należy jednak pamiętać, że brązowy mocz może być też oznaką problemów z wątrobą lub niedoboru płynów. Jeśli pijesz wystarczającą ilość wody i nadal kolor jest taki sam, powinieneś skonsultować się z lekarzem. Czerwony. Ten kolor może być spowodowany przez wiele rzeczy. Może wystąpić, gdy jadłeś w ten sam dzień wszelkie potrawy o silnym odcieniu, na przykład buraki lub jagody. Jeśli tak było, to jest całkowicie normalne i nie musisz się tym martwić. Jednak jeśli nie jadłeś nic z takich rzeczy, to musisz jak najszybciej skonsultować się z lekarzem. Czerwony kolor w moczu może być krwią i nie trzeba wyjaśniać, dlaczego jest to niepokojące. Pomarańczowy, podobnie jak czerwień, ten kolor moczu może być wynikiem tego, co ostatnio jadłeś. Mogą to też być przyczyny pewnych rodzajów leków lub niedoboru płynów. Ciemnopomarańczowy kolor może być spowodowany chorobą. Jeśli nie znajdziesz żadnego naturalnego powodu, dla którego występuje ten kolor, to powinieneś skontaktować się z lekarzem. Zielony, ten kolor może się wydawać dziwny, ale wierzcie lub nie, to się zdarza. Zazwyczaj jest spowodowany przez niektóre produkty spożywcze lub leki, ale jeśli nie możesz znaleźć wyjaśnienia, dlaczego jest on zielony, nie wahaj się skonsultować z lekarzem.
Pienisty, bąbelkowaty, to nie kolor, ale niektórzy mogą doświadczyć tego rodzaju moczu. Zazwyczaj oznacza on, że spożywasz zbyt dużo białka. Jeśli często masz ten typ moczu, powinieneś porozmawiać z lekarzem o tym, aby upewnić się, że nie jest on wynikiem jakiejś choroby. Mętny wygląd moczu jest wskazówką, że zawiera on fosforany, co może być wynikiem kamieni nerkowych. Jeśli mocz jest mętny kilka dni z rzędu, może to oznaczać także zakażenie dróg moczowych, należy natychmiast skontaktować się z lekarzem. Proszę udostępnij te ważne informacje swoim znajomym, aby każdy mógł w porę zareagować.